Sobie co bardziej rozochoceni gracze, którzy mieli szczęście dopchać się do Bad Mojo. Premierowe ukazanie się tej gry poprzedzone było pewną konsternacją, gdyż nikt do końca nie wiedział, czym ona będzie. Na targach można było naocznie, napalecznie i nausznie przekonać się, czym się je ten produkt, oczywiście w przenośni. Jest to przygodówka, bo do tego rodzaju gier należy Bad Mojo, w której wcielimy się w niewielkie żyjątko zwane karaluchem. Jako insekt będziemy mogli biegać, chlupać się w brudnej wodzie, przeprowadzać karkołomne ataki na pająki i szczury, używać niektórych co lżejszych przedmiotów, a wszystko po to, aby rozwiązać zagadkę naszej osoby.
Something crazy happened to me that necklace. That locket that was supposed to be my life.
Zanim nasz bohater stanie się karaluchem, pokazane będą sceny z momentu przemiany.
Weird like a twisted spell.
Ten świecący na różowo medalion jest przyczyną całego nieszczęścia.
Bad mojo.
Roger Sams, tak się nazywa zmieniony w karalucha nieszczęśnik, jest entomologiem zamieszkującym jeden z pokoi podrzędnego baru w San Francisco. Nie jest on kimś wybitnym, ot po prostu kolejny nieudacznik życiowy.
My brain, my knees buckled, and then the light,
Dziś jednak jest wyjątkowy dzień. Po pierwsze został zamieniony w karalucha, dotykając antycznego medalionu, a po drugie przygotował sobie ucieczkę z miasta z walizką wypchaną niebagatelną sumą $1 000 000.
warm, and somehow comforting feeling of
Już miał wychodzić ze swojego obskurnego pokoju, gdy zdarzyło się to i stał się karaluchem.
a long and perilous detour into the night of my soul.
Wraz z rozwojem akcji gry odkrywać będziemy naszą drogę powrotną do ciała człowieka, ale i tajemnicę dotyczącą medalionu, jak i nas samych. Bardzo ciekawie zbudowany scenariusz gry pozwala na rozrywkę porównywalną z czytaniem dobrej książki. Oryginalność Bad Mojo tkwi w świecie przedstawionym widzianym oczami, a może czułkami karalucha. Grający będzie mógł zobaczyć, jak wygląda środowisko naturalne pełzającej braci. Niby te same miejsca, gdzie ludzie na co dzień mieszkają, a jednak widziane z pozycji insekta wydają się być krajobrazami z innej planety. Obrazy, jakie ujrzymy w grze, zostały starannie przygotowane przez fachowców z firmy Pulse, w której składzie pojawili się dwaj znawcy karaluszych zachowań, będący naukowcami z amerykańskich uczelni. Wszystkie owady poruszają się i zachowują szalenie realnie. Karaluchy ruszają czułkami, biegają wokół, ewentualnie przesiadują w zacienionych i wilgotnych miejscach. Pająki przyczajone na łatwy łup obserwują otaczający świat ze swoich sieci. Szczury umiejętnie wyczekują na swoje kroczące śniadanka. W tym całym dość realnie wyglądającym świecie pojawia się karaluch inteligent, który będzie poruszany za pomocą klawiatury. 2 lata trwały prace nad stworzeniem Bad Mojo, a patrząc na produkt dziś można śmiało powiedzieć, że praca nie poszła na marne, gdyż nareszcie powstała przygodówka, która jest odmienna od innych, co z tego, że tylko na poziomie scenariusza.